Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy auto z zadań już, stuningujemy je, pokażę wam niektóre zadania. Mam przedostatnie zadanie. Teraz musimy find a dog Easter egg. Pokażę wam, gdzie to jest. Później muszę dostarczyć aż 50 paczek. No to mi więc zejdzie, więc porobię sobie sam. Od razu przypominam, ten film ma spoiler. Filmy w następnych filmach dopiero będą pokazane, co zrobiłem. W tym filmie mam, widzicie, beje, a w wcześniejszych filmach nie miałem. Jedynie w tym eventowym, co się tak naprawdę wybił. Dziękuję wam, widzowie, że ten. Teraz jedziemy pokazać wam task 34, gdzie jest. Pokażę wam. Tutaj macie 40 numer domu, nie? Przed mostem. Zajeżdżamy. No, jedź. Chwilę, muszę, opa. Jedź. Dobra, stawiamy. I tutaj mamy, widzicie, opa takiego pieska i mamy zrobiony tak jakby task 34. O, robimy ostatnie zadanie, 35, żeby zrobić 35 paczek. Zrobimy jedną, porobię sobie tak do kilkunastu i później widzimy się już przy ostatnich paczkach i naprawdę warto oglądać, naprawdę warto, warto oglądać. Znaczy, no nie wiem, czy ja do niego, czy on do mnie. Dobra, idziemy do Malechowa tutaj na paczki, żeby zrobić właśnie tą paczkę, bo potrzebne jest 50 paczek dostarczyć.
저는 컴퓨터로 하는 걸 좋아해요.
Jest godzina 16:57 i nagrywam w ten sam dzień, co wstawić go chcę. Muszę jeszcze go zmontować, nagrać dobrze. Muszę zrobić te 50 paczek i muszę się wyrobić gdzieś do 19, mi się wydaje. Max do 20, no nie wiem do której, powiedzmy. Naprawdę warto oglądać ten film, bo będzie się dużo dziać. Przetestujemy Forda, tego Escorta z zadań. Podam wam recenzję, czy opłaca się robić, czy nie.
Pokażę wam cały tuning. Stuningujemy go, przejedziemy się też, bo pewnie już tych zadań nie będziemy robić, jedynie, że na osobności sobie tak będę robił, bo za 39 zadań eventowych jest silnik OG do tego Forda. Oj, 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 oj. I on ma więcej 10 koni niż ten normalny, co można kupić, tak? Tak mi się wydaje, tak usłyszałem. Dowiedziałem się. No i te zadania trzeba... Oj, oj. Te zadania trzeba jak najszybciej zrobić, żeby... Też chcę jak najszybciej je zrobić, bo chciałem pokazać, jak kupiłem tego Forda, znaczy jak kupiłem, jak zdobyłem go, jak go testuję, wszystko jak najszybciej się da. Wiem, że ja nie rozumiem, jakim cudem ludzie już mają tego Forda. Przecież to trzeba tak dużo poświęcić czasu, że ja nie wiem. Mamy Bobrowiczki 13. No ogóle widzicie tutaj na ekranie teraz normalnie jest taka zielona kreska i o tutaj w dolnym rogu jest gdzie trzeba jechać, a tutaj mamy Bobrowiczki 13 i trzeba numer domu normalnie znaleźć. Ciężko to zrobić, ale już jak się porobi kilka paczek, to się wszędzie wie, gdzie co jest. Ja już na przykład przez ten OG event znam całą mapę tutaj. OG to oto, o tutorial, całą mapę praktycznie znam już właśnie przez te zadania. Naprawdę długo robię te zadania, no nie wiem, czy też się to opłaca, ale no nie, nie, nie. Ogólnie tutaj nie ma barier, więc źle pojedziecie i od razu możecie wypaść i możecie naprawdę bardzo dużo czasu stracić. No naprawdę. Ale mam nadzieję, że już dzisiaj zdążymy kupić tego Escorta. Jak nie, no to jutro to nagram, dogram i jutro wstawię pewnie. Ale chcę jak najszybciej to wstawić, tak jak mówiłem. Dobra, mamy Bobrowiczki 13, 13 Bobrowiczki. Dokładnie, o. Auto mi odjeżdża, dobra. 13 i eventy. Pies mi szczeka na dole. Pierwsza paczka w 50 paczkach zrobiona. Widzimy się już, jak mi zostanie mało. No widzowie, po dwóch dniach praktycznie jestem już i wchodzimy na OG event. Została nam ostatnia paczka i będziemy mieli Forda Escorta. Samochód OG. Wchodzimy na prywatny serwer, tak w ogóle.
Będziemy mieli auto, no bo patrzcie, zostało nam ostatnie i będziemy mieli ostatnia paczka i będziemy mieli ostatnia paczka i będziemy mieli auto i później je przetestujemy, dam wam recenzję, stuningujemy je na maksa. No pewnie jak będzie mi się nudzić, a pewnie będzie mi się nudzić, to też zrobię ten silnik OG, też wam wstawię któregoś dnia. W ogóle ten film wleci dzisiaj, jak to oglądacie, czyli w poniedziałek najprawdopodobniej. Miał wlecieć w niedzielę, ale nie zdążyłem. Nie zdążyłem nagrać tych... Nie zdążyłem zrobić 50 paczek, co nie? Naprawdę oto jest długie. Długo trzeba zrobić te 50 paczek, długo. Jeszcze na publicznym tak długo to szło i więc z kolegami pomyśleliśmy, żeby zrobić prywatny. Zrobiliśmy ten prywatny. No i o wiele, o wiele się szybciej to robi. Dobra, jedziemy po tą ostatnią paczkę do Malechowa. No nie. W ogóle w tej Bei mi tak auta, opony wypadają, że ja nie wiem. W ogóle jeszcze tej Bei nie widzieliście na odcinku, jak ją kupywałem. W ogóle widzicie? Na prywatny, tak jak zauważyliśmy, nie da się wjechać w siebie i żeby wywaliło, nie? Tylko po prostu przejeżdżamy przez siebie. No to też jest, no, fajne. Tylko szkoda, że barier tu nie ma, no nie? Jakby był... Oj, oj, za późno. Jakby były bariery, no to no... Nie, nie. Uf. Jakby były bariery, no to by było naprawdę fajnie, szybko. Jeszcze na prywatnym by się w ogóle nie wjeżdżało, nie wypadało i by szybko szło nawet na publicznym, nie? Oj. Dobra, proszę, gdzie to będzie? Sławno 34 jedziemy, ostatnia paczka. Później mamy 3 paczki w 5 minut. No to jest już niemożliwe. To jest już pewnie niemożliwe. No, ale zobaczymy tego Forda, przetestujemy. Może też spróbujemy zrobić to zadanie, choć myślę, że nie dam rady, no bo jak Bejo, która... Nie, nie, nie! Nie! Która jedzie 250. No, przyspieszenie ma dobre, ale jest tył napęd. Chyba. No to nie ledwo co dałem radę 7,5. No nie trąb! 7,5 ledwo co zdążyłem wtedy, nie? No będzie trąbiał, no!
Nie no, mnie już denerwuje on. Przepraszam za niego! A dobra, on tu zostaje, zostaje, zostaje. My na Sobno 34 jedziemy. 30, tu jest 20. To 34, tu jest 31, 32. O, nie zdążyłem tu przejechać. O, zablokowaliśmy się? A, zablokowaliśmy się, ale damy radę. Jedziemy sobie tutaj na chodnik. Nie jeździcie, tak? Bierzemy na chodnik, tutaj 34, tu powinien być ten domek właśnie. Wysiadamy. I otrzymujesz, wygrywa nagrodę użytkownik Poliska Driving, wydarzenie Might Event. Dobra, no to teraz odradzamy się. Odradzamy się, wchodzimy na zwykły serwer, nie OG, no i idziemy go tuningować. Mamy bardzo dużo pieniędzy też. Dobra, jestem na publicznym, więc no gorzej trochę, ale nieważne. Dobra, teraz wchodzimy. Ford Escort GT 200 VMAX. No dobra, 35 zadań. Odpalałem, pierwszy raz odpaliliśmy właśnie tego nasze nowe auto eventowe. No, działa nawet licznik, jak widzę. Idziemy do autodudka. Oj, oj, oj. Przetestujemy je też, jak VMAX. Może byśmy przetestowali, ale oj tam. Bez takich testów idziemy od razu na tuning, bo pewnie was to najbardziej interesuje z dzisiejszego odcinka. Mamy auto, oj, oj, oj. Dobra, zaczynamy od... Co to daje? Co to jest? A taka kierownica, bierzemy. Lower, bierzemy. Hood. Hood? Dobra, takie coś na razie damy. Co to daje? O, tutaj coś daje, widzę. Tylko nie wiem, co dokładnie. A, no to na pewno bierzemy. Kraty do środka, no dajemy, no. Chyba wszystko bierzemy, co najdroższe. No i teraz, które ładniejsze, co nie? Czy te, czy te? Chyba na razie damy te, no zobaczymy później, jak to będzie wyglądać. Za 900 takie coś. No na razie damy, później będziemy najwyżej usuwać. Co to zmienia? A tutaj.
Jaką ma zwykłą? Taką opa, dobra. Tutaj dwa. A to najdroższe weźmiemy. Logo. Gdzie to zmienia dokładnie? Tutaj logo. O, damy czarną. Limuzyna. Spoiler. No dajemy, dajemy. Roof. Roof. A bike. Takie opony. Takie zwykłe i jakieś skrzyneczki. No damy takiego trochę kolorku, to damy to. Co to zmienia? A takie poszerzenie ala ma. A no to bierzemy. Hamulce najlepsze, silnik. No bierzemy. Może na razie bez. Dobra, tutaj plates. Rims. Co to zmienia? Gdzie tu mam jakieś niebieskie kółeczko, tu gdzie zmienia. Dobra, nie wiem co zmienia, więc nie bierzemy. To też nie wiem co zmienia niestety. No ja nie przygotowałem się na ten odcinek. A tutaj coś zmienia, dobra. Yellow. Meksyk. No bierzemy o to. Paint. Lak, szary. Taki, taki. Dobra, weźmiemy sobie metalik. Tutaj weźmiemy sobie to. Taki zielony byśmy może wzięli. No, po co? O. Takiego na przykład, zobaczmy jak to będzie. O, no, no, no. Coś takiego, ładnie, tylko że wtedy chyba byśmy musieli zmienić o to. Ale weźmiemy sobie jeszcze takiego bardziej ciemnego. Coś takiego. Coś takiego, no nawet, nawet. O, może jaśniejszy, jakby to wyglądało. A jaśniejszy nie, no taki musimy być powiedzmy ciemniejszy, coś takiego bym zmienił. No ale jadę tak, no, może trochę bardziej jaśniejszy. Coś takiego, dobra, coś takiego weźmiemy. Rims, nie wiem, silnik. No weźmy, no co, to jest auto w końcu, będziemy najwyżej zmieniać, będziemy mieli dwa silniki. Coś takiego, ale wtedy body, roof, spoiler. Nie, no tutaj to, livery. Wtedy by musiały być takie, a zwykle nie ma w ogóle. Chyba takie niebieskie, będą git, będą git. Nie wiem, czy tu jeszcze coś może zmieńmy ten.
Które to by teraz, które to jest? Na przykład na tym. Albo na tym. O, na tym zmieńmy. Silnik mamy w nim. Hamulce najlepsze też mamy. I chyba nic innego nie brakuje tutaj nam. Chyba nic innego tutaj nam nie brakuje, powiedzmy, no git, ale nie wiem co z tym silnikiem. Silnik chyba. Dobra, kupiliśmy, mamy auto nowe. Jak to jedzie szybko. Znaczy szybko, przyspiesza bardzo szybko. No i to driftuje samo. No, normalnie dodaję gazu i to driftuje mi. Ojojoj! Chłopaki! No, doganiamy malucha jakiegoś. 180. Ojojoj! Tu nie trzeba ręcznego do driftowania. Samo driftuje, to tak nie powinno być. Znaczy, może być, też trochę frajdy daje, ale na cierpliwość, no to nie jest takie dobre. Na pełnej, na pełnej. Jedziemy sobie właśnie naszym Fordem Escortem i teraz tutaj driftem na ręcznym nawet. Jak to idzie normalnie, patrzcie jak to bokiem lata. O, i odcofanie. Ten niebieski nie wiem czy pasuje ten pasek, ale środeczek też nie jest zły. No naprawdę fajne autko, ale nie wiem czy za tyle zadań się opłaca, ale polecam wam robić, jak wam się nudzi, jak macie zarabiać, to lepiej zarabiajcie przy okazji tam i będziecie mieli takie fajne autko też. Więc polecam wam robić. No patrzcie, to już jedzie 199. Tylko że to jest Famax, więc też słabo. Ale o tu driftem zaraz lecimy tak na pełne. Ha! Wywaliło go. No, przyspieszanie no ma dobre, tylko że strasznie go bierze na bok.
Nie no, fajne auto. Polecam wam, polecam wam, polecam wam robić go, polecam. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Proszę, żeby ten film się dobrze, dobrze wbił w algorytm, no bo postarałem się, zrobiłem auto jak najszybciej się da, choć wiem, że osoby zrobiły to w dzień. Nie rozumiem ludzi, jak musieli to tryhardować. Przecież ten event długo będzie trwał, nie? Ale mamy autko, teraz możemy się zająć innymi rzeczami, bardziej dopracowanymi filmami. No, te dwa filmy takie z OG eventu, no są bardzo szybko. I tak w losowy dzień też przepraszam, ale jeśli nie macie z tym problemu, no to dziękuję. Oj, oj, oj. Dobra. To cześć.